Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w Project Zomboid. A w dzisiejszym odcinku postanowiłem, tak jak ostatnio byłem proszony o znalezienie samochodów i zademonstrowania metody ro-, rozbiórki takich samochodów. Zawczasu się już tutaj przygotowałem jako dodatkowy. Mamy tutaj torbę z narzędziami. Wszystkie te narzędzia mogą być nam przydatne. Dodatkowo jeszcze jest oczywiście podnośnik samochodowy. Już przełożony? Już przełożony, dobrze. Torba na narzędzia na razie zostanie z powrotem tutaj wrzucona. Jak już będziemy na miejscu i nie będzie żadnych zombiaków, to wtedy się o, wyciągniemy ją, żeby po prostu tam nam za ciężko nie było, gdyż stosujemy broń dwuręczną najczęściej, a żeby komfortowo korzystać i z plecaka, który mamy, i z tej torby. W zasadzie mogłem po prostu zamienić, co ja tutaj mam, chipsy i to. Właściwie to można zamienić. I zamień plecak turystyczny na torba na narzędzia. I plecak turystyczny na razie sobie wrzucimy do samochodu. I mamy narzędzia pod ręką, a w razie czego zawsze plecak można zmienić. A tutaj nieopodal jest miejsce, w którym, w którym chciałbym spróbować. Jest tam najczęściej bardzo dużo samochodów i niedużo zombiaków. Um, dlatego nie jest to daleko, e, więc myślę, że nie będę przerywał. O, o, o. Ła. To trzeba uważać podczas skręcania samochodem, gdyż jeżeli będziemy skręcać przy zbyt wysokiej prędkości, samochód może nam się zwyczajnie wywrócić. A tego byśmy nie chcieli. Tutaj zaraz powinien być zakręt w prawo. Jeśli dobrze... Wow! Tego się nie spodziewałem. Tutaj widzimy, jest już pierwszy. I dwóch zombiaków. Dobra, wyeliminujemy te zombiaki. Jednego już wyeliminowaliśmy. Jeszcze jakieś się tutaj kręcą? Coś ciekawego? Nie. Nie. Dobra, to jest samochód czty. Otwarty, zamknięty. Otwarty, nawet kluczyki ma. Uj, nawet paliwo ma. Weźmiemy sobie. Zobaczymy, w jakim stanie jest. A. Jest bardzo fajny samochód, ma jednak zasadniczą wadę, a pomijając stan, więc z niego sobie wyciągniemy paliwo. Mianowicie Widzicie? Jadąc do tyłu on piszczy. Więc to nie jest dobra cecha, bo ściąga nam na głowę zombiaki. Eee, dobra. Czy ściągnęliśmy jakiegoś tym piskiem? Wygląda na to, że nie. Świetnie. Wrócimy sobie do samochodu i weźmiemy tak. Mamy trochę tych kanistrów. I w pierwszej kolejności zajmiemy się ściąganiem paliwa. Ewentualnie można by było jeszcze nim odjechać kawałek. O, żeby nam na drodze nie stał. Który to był kluczyk od niego? On się tu pojawia? Tu pojawia, dobra. Do kluczyk możemy w zasadzie wywalić, nie będzie nam do niczego potrzebny. O, i pierwsze co zrobimy, to ściągniemy benzynę. Ściągnij. Nasz bohater, dlatego wziąłem puste kanistry, gdyż dzięki temu możemy pobrać całą benzynę, jaką on tam ma. I, nie, i wydaje mi się, że z tego samochodu jesteśmy w stanie pobrać chyba z dwa albo trzy kanistry, na pewno dwa. Ściągnij. Ok, i tyle. Dobrze, to w takim wypadku, żeby nam nie było za ciężko, to kanistry już z benzyną wrzucimy sobie tutaj. Ok. Wprawdzie jeden nie jest pełny w stu procentach, ale tutaj widzę też nie jest. Dobra. A pozostałe puste wrzucimy sobie do schowka. Jak one się wszystkie tutaj zmieszczą? No cóż, tego nie jestem pewien. I teraz tak, skoro mamy już samochód opróżniony, możemy zabrać się za jego rozmontowywanie. Najprostszym elementem zawsze do rozmontowania jest, są reflektory. Też do nich wystarczy tylko i wyłącznie śrubokręt. Więc to można od razu zrobić i chyba niewiele nam umiejętność skoczy. No, niewiele, ale zawsze to coś. I dwa tylnie. Oczywiście, jeżeli dany element ściągamy, to on oczywiście musi podejść do dobrego miejsca w samochodzie, no bo jak będzie z przodu, przecież nie będzie wykręcał żarówek, które są z tyłu.
Okay. Mamy już cztery żaróweczki, wprawdzie w stanie słabym, ale sprawdzę, czy od razu tutaj nie mam możliwości zamontowania. Nie brakuje mi po prostu, bo ja chyba nie mam tak. Wprawdzie one są w beznadziejnym stanie i pierwsze uderzenie ich nam, nam pozbawi nas żarówek, ale jak są, to czemu by nie skorzystać? Co się dzieje ze starymi? Tak samo nie wiem, ja, tak samo nie wiem, co się dzieje ze starymi, jak wtedy, kiedy um, rozbijamy szybę, żeby wejść i, mm, i nie ma na miejscu pasażera tych. Yy, jest, uciekło mi słowo. Nie mamy na miejscu pasażera szkła. Zobaczmy. Teraz tak. Karoseria. Możemy wyciągnąć bagażnik. Napraw. Czego nie mogę go odmontować? Wymontuj. Jest maska. I teraz tak. Mamy niewiele, bo trzydzieści pięć procent szans. Jeżeli nam się nie uda tak jak teraz, to uszkadzamy maskę. Natomiast umiejętności dalej w jakiś stopniu będą nam rosły, więc można i tak próbować do skutku, szczególnie w takim samochodzie. No, mamy tylko ile? Szansa powodzenia to trzydzieści pięć procent. A, udało się. I mamy zepsutą maskę do samochodu. To sobie na razie odstawimy na bok. I ja to wrzucę gdzieś tutaj, żeby nam... I tak z tego nie będziemy... Śmiesznie to wygląda. Mały samochodzik. Dobra, zobaczmy, co dalej możemy wymontować. Szyba przednia. Wymontuj. Czy nam się uda? Trzymajcie kciuki. Nie. Wymontuj. Tylko ją uszkadzamy przez nie, nieumiejętność korzystania. Jest już zniszczona na zero i w zasadzie żadnej ochrony nie daje, ale zawsze możemy dalej próbować ją wymontować. Jedną z opcji też e, e, nauki naprawy samochodów jest, kiedy stoją dwa samochody obok siebie i z jednego wymontowujemy, najlepiej takie same, a potem wmontowujemy dokładnie to samo w, do drugiego. No trochę za tym idzie, żeby to podeszło, no ale A możemy w ogóle? Mamy szansę powodzenia. A, pięć procent. No to tak troszkę mało. Dobra, spróbujemy co innego. Mamy opony. Żeby ściągnąć zawieszenie, musimy najpierw ściągnąć opony, potem hamulce i dopiero zawieszenie. I spróbujemy. Przednie lewe wymontuj. Podnoszenie samochodu. Dzięki temu. I teraz bierzemy klucz do kół. Kiedyś ten podnośnik samochodowy lądował jako dodatkowym, ale widzę, że w tym momencie nie jest to konieczne. Nam się nie. Jakie mamy sześćdziesiąt pięć procent szans na powodzenie. O, i mamy oponę zwykłą, wytrzymałość pięć. Ja słyszałem zombiaka. Wydawało mi się. Możemy to wywalić, nie będzie nam potrzebne do niczego. Dobra. I teraz tak, co nam dalej pozostaje? Hamulec przedni, jakie mamy szanse? Nie mamy szansy wymontować, więc zajmiemy się po prostu oponami. Nasza umiejętność naprawy samochodów jest zbyt mała, żeby sobie pozwolić na wymontowanie czegoś więcej. Im więcej będziemy tego wbijać, tym więcej elementów samochodu będziemy w stanie wymontować. No, wymontuj, wymontuj. Widzicie, sama próba też nam dodaje. O, i wymontowaliśmy. Wytrzymałość jeden. Równie bezużyteczne. Dobra, co nam dalej? Oponia, ty, opona tylnia prawa. O, tym razem nam się udało od razu. Jak widzicie, to idzie bardzo, bardzo powoli. A więc ja myślę, że ja w tym momencie przerwę nagrywanie i jak tylko wbiję następny poziom, to wrócimy.
Jestem z powrotem. Jak widzicie, udało nam się wbić poziom drugi naprawy samochodów. Troszkę ogołociliśmy, jak widać, ten samochód. Większość przedmiotów, które udało nam się ostatecznie wyciągnąć, są, są zniszczone do zera. Um, I jak możecie zobaczyć, samochód jest dość pokaźnie ogołocony. Wszędzie tam, gdzie jest czerwone i nie ma procentów, oznacza, że element jest wymontowany. Jeżeli byłby element i byłby nawet na zero, to miałby po prostu informację, że o, tak jak tu, hamulec aha, jest uszkodzony o, do zera, ale wciąż jest. Um, nie zebr-, nie znaleźliśmy nic niezwykłego, natomiast w poprzednich wersjach gry na tej opcji już mogliśmy odpalać samochód na krótko. O, i teraz pojedziemy dalej, żeby sprawdzić, czy coś takiego nam się uda. To znaczy, pojedziemy dalej wzdłuż drogi, bo tego samochodu już nie będę ruszać. I poszukamy sobie jakiegoś innego. O, o, użyj oburącz. Powinien być tutaj za niedługo jakiś inny samochód. I sprawdzimy, czy da radę go na krótko odpalić. Czasem samochody są w lesie, więc też trzeba na to zwracać uwagę. Ale tu widzę, żadnego nie ma. O, też pusto. Dobra. Dobra, zaraz w takim wypadku powinien się jakiś... Na tej drodze jest dość dużo samochodów. Nawet jeżeli są poukrywane w lasach. Widzicie, całą, cały dzień nam zszedł na rozmontowywanie tamtego. Ale było warto. Uuu, ale puściutko. Aż dziw bierze. Jeżeli nie przegapiłem jakiegoś, wydaje mi się, że nie przegapiłem, no to wyjątkowo pusta ta droga jest. O! Ale że żadnych zombiaków? O, ciekawe. Kluczyk jest. Dobra. Kluczyk wyrzucimy.
I odpalamy silnik. I teraz samochód może odpalić się w dowolnym momencie. Hmm, nawet działa. Zobaczmy jego stan. Raczej nic niezwykłego. Ale no, też pojazd bardziej do ćwiczeń naprawy samochodów. My go sobie przestawimy. Okay. Żeby nam nie był na drodze. Kluczyk już bez znaczenia. Nie, nie wiem nawet, czy możemy jeszcze użyć tego kluczyka. W każdym bądź razie, no widzicie, nie mam kluczyka, jednak mimo wszystko świeci. Teraz wolna osoba, która podejdzie tutaj, będzie w stanie mm, odpalić samochód, nawet bez umiejętności e, mechanika i elektryka. Więc jeżeli znajdziemy jakiś lepszy samochód na drodze, to y, myślę, że go sobie przy... weźmiemy. Ja w tym momencie wrócę do bazy. Światełka mi działają. Ja wrócę do bazy i będę chciał, żeby nasz bohater przeczytał książkę o mechanice. Jeszcze przy okazji widziałem, że nie ma przeczytanej książki odnośnie gotowania i uprawy roślin. To od razu będzie można przeczytać wszystkie. O, i myślę, że w następnym odcinku ja już się wezmę i jak będziemy w mieście szukać zasobów, to myślę, że poszukamy też nowego samochodu, a jeśli nawet nie, to zrobimy kilka samochodów, żeby można było je odpalić na krótko. O, jeżeli by nagle okazało się, że byłbym w okolicy i potrzebowałbym takiego samochodu. W, o tyle to jest wygodne, gdybyśmy grali po sieci, że nawet gdyby jedna osoba miała tylko to, w sensie elektryka i mechanikę, to mogłaby zorganizować samochody dla wszystkich i na przykład w dwóch graczy byśmy pojechali jednym samochodem i ściągnęli samochód, no i do bazy przywieźli i lipa. Dobra. Nasz rozebrany samochodzik. O, nasz bohater w ogóle się robi też śpiący.
O, to myślę, że cały dzień jutro spędzimy nad książkami. O, też się zastanawiam, w sumie to czemu nie byłby chyba głupi pomysł, bo ja i tak po jednym z wcześniejszych incydentów, jakie miałem, wszystkie książki czytam i tak na piętrze za zamkniętymi drzwiami. Więc myślę, żeby nie przejąć się, przenieść się do tamtego gabineciku. Już wam teraz pokażę, o co mi chodzi. Tylko dojedziemy na miejsce. A i wymienimy. Nie potrzebujemy już narzędzi. O. Zamień. I narzędzie na razie tutaj. A, zgasł silnik. Niestety to się czasami zdarza. E, przydałaby się umiejętność w tej grze jak prowadzenie samochodów, żeby zniwelować właśnie to. Hmm, może też się okazać, że sam nigdy nie wiem, na jakiej zasadzie on gaśnie. Naj-, najprawdopodobniej w tym momencie gaśnie, jeśli jest w słabym stanie technicznym. A, jeszcze, żeby nam się akumulator nie wyczerpał, trzeba zgasić światełka. Bo akumulator w tej grze może się wyczerpać i wtedy trzeba go będzie albo wymienić, okay, albo naprawić. Dobrze, mój pomysł w tym momencie na rozbudowę tej bazy wygląda następująco. Tu taka dodatkowa sypialnia na szybko. Światło. O, tu będzie najprawdopodobniej tu albo tu. Tu albo tu chcę zrobić um, medyczna część, medyczną część, żeby wynieść ją z łazienki. O, swoją drogą strasznie dziwne miejsce na wyłącznik za drzwiami. Już jest lepiej. Tu zrobić może faktycznie główną sypialnię. Tu myślałem o tym, czy by nie zrobić magazynu na broń, ewentualnie tu. Na broń, ewentualnie broń i książki. Tutaj dostawić jeszcze jedno i trzymać tutaj i tutaj czytać. Um, nie jestem pewien w tym momencie, jakby to zrobić. O, nasz bohater jest sam, więc w zasadzie nie potrzebuje podwójnego.
Idź spać, zasłużyłeś. Um, w następnym odcinku najprawdopodobniej zaczniemy już budowę bazy. I... O, naszemu bohaterowi zimno się zrobiło. No i znowu mgła. To często mgłę mamy ostatnio. Ciekawi mnie dlaczego. Widzicie mgłę? Zobaczmy, jak tam nasze rybki. A właśnie, zapomni- zupełnie zapomniałem o plonach. Formacja. Na poziom nawodnienia dobre. No i super. Sprawdźmy, jeśli chodzi o rybki. Sprawdź pułapkę. No i trochę tych rybek jest. Takie darmowe, dodatkowe jedzonko. Nie wiem, czy w rzece może się z-, skończyć, mogą się skończyć ryby. Nie sądzę. Aczkolwiek, no, też nie zdziwiłbym się. Okej. Tutaj mamy kuchenkę. Przeniesiemy wszystko do kuchenki. Ustawienia na full i włącz. Ok. I zaraz powinno... O, już się przygotowywanie, już się robią. Niby mała rybka przynęta, można ją też stosować do łowienia, natomiast podczas kopania w ziemi bardzo łatwo jest... Yy, um, uciekło mi słowo, bardzo łatwo jest robaczki wygrzebać, a robaczki moim zdaniem dużo lepiej się nadadzą. Wyłącz i weź wszystko. Jeszcze na ciepło zjedz. Jak to mówią, dobra ryba, zdrowa ryba. Włącz jest wyłączone, ok. Dlaczego ja zmniejszam na zero? Na wszelki wypadek, jakbym tutaj zapomniał kiedyś, to zawsze y, też na zero ustawiam. Minutnik jakoś nigdy mi się nie przydaje. Może fajnie, że jest, natomiast no, mnie się nie przydaje. No dobrze, myślę, że na dzisiaj byłoby tutaj to wszystko. Um, dajcie znać, czy w następnym odcinku wolelibyście, żebym coś zbudował, czy bardziej, żebyśmy poszli zwiedzać, czy może dalszy ciąg y, rozmontowywania samochodów. A ja w każdym bądź razie Wam bardzo, bardzo dziękuję. Mówię do Was Runiczny i do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się ciepło. Cześć.